Skąd jest ten zamach na Glapińskiego? No w mojej opinii chodzi o to, żeby Polskę jednak wprowadzić w euro, żebyśmy po pierwsze wprowadzić euro, po drugie, jeżeli będzie euro, to będzie też pieniądz cyfrowy. I jeżeli będziemy mieć i euro, i pieniądz cyfrowy, to my absolutnie nie będziemy decydować o własnej walucie, znaczy o walucie, nie będziemy o nim decydować, bo bank centralny jest w Niemczech. Mało tego, część tych rezerw złota wyjedzie wówczas poza Polskę, co o czym też nikt nie mówi. Więc w interesie państwa polskiego jest utrzymywanie Narodowego Banku Polskiego, nie wchodzenie w żadne euro, bo to też jest kwestia, powiedzmy, kwestia gospodarcza, kwestia tego, jak my kształtujemy naszą politykę pieniężną. Przypomnę tylko chociażby rok 2008, tak, kiedy w Europie szalał potężny kryzys, kiedy państwa zachodniej Europy zmagały się z potężnymi problemami i co się wówczas wydarzyło? Złotówka spadła, czyli co pozwoliło nam relatywnie, powiedzmy, biorąc pod uwagę sytuację Zachodu, pozwoliło nam przejść suchą stopą ten kryzys z 2008 roku, ponieważ złotówka była tania i nasze towary były tańsze dla klientów zachodniej Europy, ogólnie dla klientów, którzy kupowali w walucie, czyli w euro, nasze towary były tańsze, co pozwoliło nam zachować produkcję i co pozwoliło nam zachować eksport. Więc proszę Państwa, własny bank, posiadanie własnej waluty to jest bezpieczeństwo finansowe,
Nie tylko centralny, ale niezależny. No i na straży tej niezależności wydaje się stać pan prezes Glapiński.
no przede wszystkim niezależne.